Tym razem wchodzimy sobie w interpretację naszych nierówności. Znowu takiego, można powiedzieć, układu nierówności, nierówności podwójnej, ale w układzie współrzędnych, w sensie na osi liczbowej, bo tutaj jest tylko jedna oś xów. Więc co zrobić na szybko? Popatrzcie, tym samym sposobem co w poprzednim zadaniu, widzę tutaj na środku jest x minus jeden, więc ja chcę dodać jedynkę do wszystkiego, co się tutaj znajduje, z lewej strony, z prawej, na środku i co dostanę wtedy? Minus cztery plus jeden to będzie minus trzy, mniejsze bądź równe x minus jeden plus jeden, czyli po prostu x, ta jedynka się skasuje, mniejsze bądź równe i cztery plus jeden to będzie pięć. Czyli mój x jest de facto w takim przedziale od minus trójki domknięty, bo jest mniejszy bądź równy, od minus trójki domknięty do piątki domknięte. I szukamy takiego przedziału. Przedział od minus trzy do pięć jest w podpunkcie B i w podpunkcie C, ale skoro są domknięte nawiasy, to znaczy, że ja biorę włącznie z tą wartością, czyli muszę mieć zamalowane kółka, czyli biorę odpowiedź C.